Hej, cześć, witam Was. Słuchajcie, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o takich powodach. Myślę, że te powody dotyczą każdego z nas. Powody, dla których zarówno chcę, jak i lubię mieć kontrolę nad moim życiem, nad wszystkimi jego aspektami. Aczkolwiek, jak to w życiu bywa, są pewne wyjątki z racji tego, że nikt nie jest alfą i omegą i nie zawsze człowiek jest w stanie zrobić wszystko sam. Ale dobrze, pokrótce, dlaczego w ogóle lubimy mieć kontrolę nad swoim życiem, nad swoimi wyborami? Ano słuchajcie, dlatego, że po pierwsze, każdy z nas ma jakieś dążenia, ma jakieś pragnienia i każdy z nas chce to realizować. Zresztą jeszcze jednym powodem, dla których człowiek chce mieć kontrolę nad swoim życiem, nad każdym jego aspektem, jest idea, że ludzie mają wolną wolę. Ale na tym nie będziemy się rozprawiać, bo to nie jest film o filozofii wolnej woli. To nie jest na ten temat film. Słuchajcie, ludzie po prostu chcą mieć takie poczucie, że wszystko jest zależne od nich. Że wszystko, co robią, jest zależne od nich. Aczkolwiek, jeśli planujemy coś, jeśli coś planujemy, na przykład, nie wiem, w dalekiej przyszłości, próbujemy coś zaplanować, coś, co dotyczy naszej dalekiej przyszłości, to nawet jeżeli przeanalizujemy wszystkie dane, to zawsze po drodze może zdarzyć się tak, że może wystąpić pewien czynnik, którego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. No i widzicie, i właśnie o to chodzi. I to jest właśnie z filozoficznego punktu widzenia, nawet jeżeli na przykład, nie wiem, ktoś przykładowo planuje postawić dom. To jest oczywiście przykład z tym postawianiem domu. Ktoś planuje postawić dom. Wiadomo, potrzebuje do tego pieniędzy. Przeanalizuje wszystkie dane, to ile musi mieć pieniędzy i tak dalej, i tak dalej.
Słuchajcie, ale często się zdarza, ja to wiem ze swojego doświadczenia życiowego, a już prawie 31 lat żyję na tym świecie. Wiem, że nawet jeżeli <coughs> weźmiemy nawet pod uwagę wszystkie dane, przeanalizujemy wszystkie dane i będziemy w stanie, i przeanalizujemy wszystkie te czynniki, które de facto prowadzą takiego teoretycznego człowieka do zbudowania tego domu, to właśnie po drodze może wystąpić taki czynnik, może po drodze wystąpić taki czynnik, którego nie przewidzieliśmy, którego nie przeanalizowaliśmy i w końcu w efekcie może się wszystko się posypać. Przynajmniej moim zdaniem, bo to jest moje zdanie, bo ja uważam, że kiedy mamy jakiś cel, dążymy do niego, to musimy być w stanie przewidzieć każdy czynnik, który nas do tego celu zaprowadzi. No i widzicie, z jednej strony powinniśmy dążyć do naszych celów, że powinniśmy dążyć do naszych pragnień, do naszych celów, ale czasem też zdarza się tak, że po drodze może wystąpić czynnik, którego nie przewidzieliśmy, którego nie byliśmy w stanie przewidzieć, a skoro nie byliśmy w stanie przewidzieć, nie byliśmy w stanie nawet przeanalizować. Z jednej strony mieliśmy gotowy plan, wiedzieliśmy, co może się wydarzyć, mieliśmy setki scenariuszy każdej ewentualności, ale tej jednej nie byliśmy w stanie przewidzieć. I widzicie, właśnie na tym polega problem, właśnie na tym polega problem, słuchajcie, właśnie na tym polega problem z takim nadmiernym dążeniem do celu. Oczywiście, jeśli jest coś takiego jak nadmierne dążenie do celu, bo z jednej strony powinniśmy dążyć do celu, do naszych pragnień, ale z drugiej strony, kiedy wystąpi taki nieznany czynnik, który może wszystko zniszczyć, kiedy taki czynnik wystąpi, to wtedy człowiek może założyć, że to jest tak, na pewno źle się poczuje, bo każdy, kto miał jakiś cel, próbował do niego dążyć, później się załamuje, ale właśnie widzicie, właśnie z filozoficznego punktu widzenia, nawet jeżeli będziemy w stanie przewidzieć setki możliwości, czyli te wszystkie czynniki, które nas doprowadzą do danego celu, ale właśnie tego jednego czynnika nie uwzględnimy, bo nie byliśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, bo niestety Nikt z nas nie jest alfą i omegą i niestety nie zawsze człowiek jest w stanie przewidzieć każdy czynnik. To właśnie z filozoficznego punktu widzenia jest to właśnie coś co w starożytności określało się mianem przeznaczenia. Coś, co właśnie w starożytnej Grecji uważali, że jeśli taki nieprzewidziany czynnik wystąpi, to według starożytni Grecy wtedy to nazwali, że jest to wola bogów. I słuchajcie, żeby nie było, ja jestem całkowicie za tym, żeby dążyć do tego, co się postanowiło. Ale jak już wspomniałem przed chwilą w tym filmie, chwilę temu to, co powiedziałem, że nie każdy czynnik można przewidzieć, nie każdą ewentualność można przewidzieć, więc tak naprawdę już pomijając fakt, że nie wiem, czy pamiętacie, robiłem kiedyś taki filmik na temat wolnej woli. Kiedyś robiłem filmik na temat wolnej woli. Tak, kiedyś robiłem filmik na temat wolnej woli. Link do tego filmiku będziecie mieli na dole w opisie. No, nie będę wracał do tamtego filmiku, bo on też trwał parę minut. Niemniej jednak właśnie o to chodzi, że każdy z nas jest wolnym człowiekiem. Każdy z nas jest wolnym człowiekiem, tą wolną wolę posiadamy, ale w momencie, kiedy chcemy coś osiągnąć, mamy przygotowany plan, by osiągnąć, nie wiem, to tak jak wspomniałem na początku tego przykładu, że ktoś chce postawić sobie dom. Ma przygotowany plan z przewidzianym każdym scenariuszem, z przeanalizowanym każdym czynnikiem, który go do tego celu zaprowadzi. I właśnie też o to chodziło właśnie w tej filozofii starożytnych Greków, że jeśli występuje dane wydarzenie lub dany czynnik, którego nie byliśmy w stanie przewidzieć, to że jest to po prostu, wtedy to się mówiło się na to, że to jest wola bogów. W starożytnej Grecji, jak tam ci ludzie żyli, ci filozofowie, ci różni, to wtedy po prostu uważali, że była to wola bogów.
Tak. I czy coś jeszcze mógłbym na ten temat powiedzieć? Wiecie co? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że ja już wyczerpałem temat. Tak, wyczerpałem temat. I to, jeśli filmik Wam się podobał, trochę długi filmik, ale jeśli Wam się podobał, zachęcam Was, dajcie łapkę w górę. Bardzo Was zachęcam. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do wciśnięcia subskrypcji i do naciśnięcia drgającego dzwonka. Cóż mogę Wam powiedzieć? Ja się z Wami żegnam. Cześć.